Marzyliśmy, przyznam, od wielu, wielu lat z moim zespołem, żeby największą imprezę gamingową ściągnąć do Tauron Areny Kraków. Mamy największą arenę w Polsce, jedną z największych w Europie i dlatego ta impreza może u nas jeszcze bardziej się rozwijać, a na tym zależało właśnie organizatorom.
My po prostu wyrośliśmy z tamtego obiektu, wyrośliśmy ze Spodka. No stąd poszukiwania innej areny i Kraków był dla nas idealnym wyborem.
And it's amazing vibe, the place is awesome, the stage is amazing. I just cheer for Furia and whatever, and let's go Furia!
Czuć te płomienie, które wyskakują na początku meczu, a oprawa świetlna niesamowita. Super, ogólnie super, 10 na 10.
Ważne, że mamy tę historię, mamy tradycję, mamy kulturę, ale mnie bardzo od samego początku mojej prezydentury zależy na tym, żeby promować Kraków jako również miejsce nowoczesnych technologii, właśnie gamingu, właśnie rozrywek elektronicznych, właśnie czegoś, co po prostu jest przyszłością gospodarki.
I'm from Norway. I came to this tournament. This is my first time at this event, but in Krakow I've been many times and it's a fantastic city. The people, everything.
Kobiety też są we sporcie i chcemy tutaj kibicować, się dobrze bawić i wraz z naszymi znajomymi wspierać tutaj nasze drużyny ulubione.
Przez to, że też ja sama gram, oni grają, to jakoś czuję się takie połączenie między sobą, tak naprawdę między nami a graczami tam na scenie, więc naprawdę jest to nie do opisania, że jesteśmy taką jednością tak naprawdę na tej arenie.
We come from Finland. We are the Mile High Gamers Club. Krakow is a beautiful city, lots of lovely people.
Bardzo mi się tutaj podoba, bardzo się cieszę, że mogę tutaj być.
My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego inauguracyjnego wydarzenia. Mam nadzieję, że nasi partnerzy po stronie miasta, Zarządu Infrastruktury Sportowej podobnie.
Jestem bardzo, bardzo dumna, że możemy się stać, bo tego chcemy, centrum e-gamingowym świata i to będzie trzeci filar naszej działalności.
Bardzo dobrze, że udaje się łączyć właśnie to nasze piękne, zabytkowe miasto z takim obiektem, który pozwala na to, żeby iść w takim trochę bardziej nowoczesnym kierunku.
Being on this stage and all those different crazy moments, it's just the best part of being a professional player, being able to play on the stage and in front of the arena. It's amazing.
Feeling great. I mean, the crowd was amazing. It's always amazing to play on stage, to be honest. That's our goal right now. So always to have this feeling to play in front of people they love you or people you like. So that has been amazing.